Zapraszam na scenę Katarzynę Kaczyńską, naszą ekspertkę, autorkę, która opowie o Ukrainie w kontekście raportu, który wydaliśmy na temat odbudowy Ukrainy, a tak naprawdę był to raport, który mówił o Ukrainie takiej, jaką ona jest, a mniej o takiej, jaką sobie czasami wyobrażamy, czy to konsumując media, czy to jakby tworząc jej obrazy we własnym umyśle. Kasiu, zapraszam.
Dzień dobry, mam nadzieję, że mnie dobrze słychać. Tak jak wspomniał Marek, będę miała przyjemność zaprezentować Państwu raport, który powstał w Fundacji Republikańskiej poświęcony Ukrainie takiej, jaka ona jest. Tytuł tego raportu brzmi: Odbudowa Ukrainy, gospodarka i polityka, perspektywy, realia i możliwości. Jest to raport bardzo potrzebny, ponieważ analizuje on rzeczywistość, która bardzo dynamicznie zmienia się w samej Ukrainie oraz w jej otoczeniu na bazie bieżących wydarzeń. Jest to bardzo dynamiczna sytuacja i musimy to cały czas detektować i mieć na uwadze różne procesy, które zachodzą w państwie ukraińskim. Kolejna kwestia to jest stan relacji polsko-ukraińskich w kontekście społecznym, kulturowym oraz gospodarczym. Gospodarka jest tutaj kluczowa, ponieważ mówi o naszych szansach, potencjalnych korzyściach bądź nawet zyskach wynikających z odbudowy Ukrainy. To, że Ukraina jest krajem z potencjałem, wiemy. Chociażby potwierdza to dokument, taki swoisty audyt gospodarczy przeprowadzony przez rząd ukraiński pod koniec 2020 roku, który badał stopień wykorzystania możliwości gospodarczych. Dokument ten pokazał, że Ukraina to kraj, który może być jednym z najbogatszych krajów europejskich, jednak jest kilka tam procesów, takich patologii, które trawią ten kraj i nie pozwalają jej w pełni wykorzystać potencjału. Na pewno warto tutaj wspomnieć o korupcji, o czynnikach korupcjogennych. Wielkim sukcesem ze strony Ukrainy jest sama kwestia powołania odpowiedniej struktury, której zadaniem jest eliminowanie tych czynników korupcyjnych. Kolejny nieprzychylny, zresztą mający wpływ zresztą na cały system polityczny Ukrainy czynnik to jest oligarchizacja gospodarki, oligarchizacja Ukrainy, a też samej jej gospodarki. Powstał taki projekt ustawy, który docelowo ma wprowadzić rejestr oligarchów i tenże rejestr eliminowałby takich potentatów, którzy finansują partie polityczne oraz biorą udział w przetargach prywatyzacyjnych. Same kluczowe sektory ukraińskiej gospodarki, takie jak paliwowo-energetyczny, rolno-spożywczy czy metalurgiczny, pokazują, że Ukraina ma wielkie możliwości na skalę europejską oraz na skalę światową. Przejdę teraz do relacji polsko-ukraińskich, ponieważ to jest też nieodzowny czynnik wpływający na naszą przyszłość, a być może nawet na coraz częściej pojawiającą się kwestię strategicznego sąsiedztwa, partnerstwa. I przeszliśmy wzajemnie długą i zawiłą drogę, pełną różnych takich dychotomii, w zasadzie innej opcji, innego podejścia do zaangażowania. Z polskiej perspektywy był to bez względu na polityczne kuluary kierunek priorytetowy, ze strony ukraińskiej niekoniecznie. I właśnie ten luty 2022 roku tak naprawdę okazał się momentem rewolucyjnym, który pokazał, że być może ze strony naszego partnera możemy spodziewać się tej dojrzałości strategicznej. Jednak już na starcie, odkładając na bok sentymenty, zwłaszcza kresowe sentymenty, powinniśmy patrzeć na Ukrainę z dwóch pozycji. Samej elity ukraińskiej, elity politycznej oraz społeczeństwa ukraińskiego. I niewątpliwie, jeśli chodzi o społeczeństwo ukraińskie, to jesteśmy tutaj wygrani, ponieważ ta ogromna pomoc, wsparcie dla społeczeństwa to jest właśnie ten czynnik, który będzie nam procentował latami i w efekcie wpływał na decydentów ukraińskich. Natomiast jeśli chodzi o elity polityczne, musimy mieć na uwadze, że nie mamy żadnej gwarancji na trwałe i stabilne zbliżenie. Może to ulec zmianie.
Aczkolwiek naszym kapitałem jest społeczeństwo i doświadczenia pobytu tutaj w Polsce oraz polskiej pomocy. Oczywiście mówiąc o relacjach polsko-ukraińskich, zawsze gdzieś tam z tyłu pojawia się Rosja i niewątpliwie to umocowanie, kontakty z Rosją czy z byłym obszarem Związku Sowieckiego na pewno jeszcze na Ukrainie będą przez długi czas. Są to kwestie mentalnościowe, kulturowe. Nie ma się co tym zniechęcać, ponieważ Ukraina zdecydowanie wybrała zachodni kierunek integracji, ale mieć to na uwadze i mimo to współdziałać. Zmieniająca się sytuacja polityczna wymusza nowe formaty międzynarodowe. I tutaj chociażby Polska ma ważną rolę do odegrania. Na pewno chodzi o Trójmorze, a docelowo Unię Europejską i NATO. Powinniśmy prowadzić z Ukrainą wielopoziomowy dialog, dzieląc się naszym doświadczeniem uczestnictwa w Unii Europejskiej, a także mieć na uwadze zawiązanie traktatu o relacjach dobrosąsiedzkich, który być może w tej swojej warstwie symbolicznej będzie odnosił się do dawnej, pięknej idei Unii Hadziackiej, która nigdy niestety nie doszła do skutku, a zakładała Rzeczpospolitą Trojga Narodów. Może swoje wystąpienie będę podsumowywać już z samą koncepcją odbudowy i rolą Polski w tychże planach. Na pewno odbudowa jest ważna nie tylko w sferze infrastrukturalnej, tak, chociaż jest to szalenie istotne przy skali zniszczeń na Ukrainie, ale jest to swoista, prawdziwa desowietyzacja, a idąc krok dalej, derusyfikacja Ukrainy, ponieważ spadają nie tylko, mamy proces nie tylko leninopadów, ale tak samo puszkinopadów, czyli tych kojarzących się z kulturą, z dominacją Imperium Rosyjskiego elementów. Jest to rzeczywiście szalenie ważne, istotne, ponieważ są to głębokie zmiany w sferze tożsamościowej ukraińskiej i powinniśmy Ukrainę na tym odcinku wspierać. Tym bardziej, że nasze relacje w kontekście historycznym przy niektórych przyjaznych gestach ze strony ukraińskiej być może będą tym okresem, kiedy dojdzie do przełamania nieszczęsnego impasu.
Jesteśmy bramą, oknem, swoistym oknem na świat dla Ukrainy. Nasze kanały dystrybucji, nasze potencjalne zaangażowanie przy odbudowie Donbasu, szczegółowiej nawet Charkowszczyzny, czyli tego centrum technologicznego Ukrainy, daje nam na przyszłość pewne obietnice, nadzieję, że będziemy umieli wykorzystać te szanse. Na pewno bardzo dużo też zależy od samej Ukrainy i od tego, na ile ta integracja logistyczna między Polską a Ukrainą oraz między Ukrainą i Unią Europejską dojdzie do skutku. Na ten moment jesteśmy swoistym centrum komunikacyjnym, być może będziemy zapleczem odbudowy. Co do szczegółów raportu, zachęcam Państwa do lektury. Jest tam wiele bardzo ciekawych, interesujących wątków, panoramiczne spojrzenie na zagadnienia, na problem odbudowy, relacji, gospodarki, polityki. Z mojej strony to wszystko. Dziękuję.